Dobra, słuchajcie, zaczynamy live'a. Zacznijmy chyba od Bitcoina, a później przejdziemy do analizy, do analizy altcoinów. Pokażę Wam, jak połączyć można jedno z drugim. Jeżeli chodzi o B T C, to mówiliśmy z Wami, że my czekamy na jakiś tam większy wzrost, czekamy na przybicie tego tutaj takiego, powiedzmy, płaskiego poziomu. Tutaj mamy płynność, tak, w okolicach sto piętnaście, sześćset, siedemset. O tym wszystkim ja mówiłem wczoraj na grupie i było to gdzie? No było to u nas tutaj. Tutaj ono, nie? Mówiliśmy z wami, że zaraz będzie jakiś tam większy wzrost i my czekamy na rozszerzenie naszej fali trzeciej, później jeszcze cztery oraz pięć i będziemy mieli cały impuls. W sumie, jeżeli chodzi o jakąś tam wewnętrzną strukturę tych podfal, to szczerze mówiąc nie wygląda to nie wiadomo jak dobrze. Więc ja proponuję to po prostu rozrysować w taki banalny, prosty sposób. Jest A, jest B, jest C. Jeżeli to nie jest A B C, to w takim razie jest jedynka, dwójka. Jesteśmy w trakcie fali trzeciej, oczywiście, że musimy iść wyżej, prawda? Bierzemy Fibo, naciągamy Fibo na ten tutaj wzrost, na tą tutaj korektę i widzimy z wami, że jakby jeżeli to jest fala trzecia, to wiadomo, że fajnie byłoby iść jeszcze wyżej, na przykład z powrotem do poziomu mniej więcej sto dziewiętnaście. W tych okolicach znajduje się fala, w sensie, że mierzenie jeden sześćdziesiąt, jeden osiem po Fibo i to jest ok mierzenie dla naszej fali trzeciej, więc jeżeli my pójdziemy zaraz z wami wyżej, narysujemy wzrost, tak jak mówię, mniej więcej do poziomu sto dziewiętnaście, może być tam, nie wiem, sto dwadzieścia na przykład, to ja bym uznał to za właśnie falę trzecią. W czym jest problem? Problem jest taki, że rozumiecie tak, że fala cztery nie może wracać z powrotem do obszaru fali pierwszej. Czyli jeżeli my zaraz realizujemy takie coś, to my już wracamy z powrotem do naszej fali pierwszej, co oczywiście, że będzie wskaźnikiem tego, że my realizujemy jakąś strukturę, ale jakby strukturę korekty, tak? Nie ma impulsu do góry. Więc koniecznie musimy odskoczyć i właśnie skoczyć jeszcze gdzieś tam troszkę wyżej, no nie? Czyli powiedzmy, tak jak mówię, ta strefa w okolicach sto dziewiętnaście sto dwadzieścia nas z wami interesuje. Jeżeli to jest jedynka, to jest dwójka, to mniej więcej w tych okolicach musi się skończyć nasza fala trzecia. Później jeszcze jakaś jedna konsolidacja, która będzie proporcjonalną do naszej fali drugiej i właśnie jeszcze jedno wyjście do góry. Wszystko, to będzie właśnie ten impuls, który my z wami potrzebujemy i ten większy impuls będzie wskaźnikiem tego, że my dostaliśmy zmianę trendu. Na tą chwilę tego nie ma, na tą chwilę to jest tylko i wyłącznie trójka A, B, C. Jeżeli my z wami otworzymy strukturę altcoinów, altcoinów, to my będziemy mieli z wami dokładnie to samo, tak? Czyli jeżeli to na przykład jest u nas, tak, gdzie to było? Czekajcie chwilę, to było tutaj, o właśnie, jeżeli chodzi o X R P, to my mówiliśmy z wami, że jest u nas jakiś impuls, jest jakaś korekta i my czekamy właśnie na wzrost, czyli będzie minimum A, B oraz C. Jeżeli to jest impuls, to w takim razie tutaj nie A, B, C, a tylko jedynka, dwójka i będziemy realizować trzy, cztery oraz pięć. Otwieramy wykres X R P, patrzymy, co się dzieje u nas tutaj.
My dostaliśmy właśnie ten spadek, tą korektę, którą pokazywałem tutaj, prawda? No i czekamy na realizację, na ten większy wzrost. Otworzymy wykres X R P, aktualny wykres, tak? I zobaczymy, co u nas tutaj się dzieje. Zobaczcie. Ot jest nasz wzrost. I to tak samo jak na Bitcoinie, na tą chwilę to jest zwykła trójka, prawda? Impuls, korekta, kolejny impuls. Zrobiliśmy, zrobiliśmy retest poziomu jeden jeden, co oczywiście że wskaźnikiem jest tego, że to jest struktura korekty. Jeżeli chodzi o falę trzecią, spokojnie możemy iść do poziomu trzy i sześć na przykład. Tutaj znajduje się mierzenie jeden sześćdziesiąt, jeden i osiem, czyli wiecie, powiedzmy to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć i musimy realizować raz, dwa, trzy, konsolidacja cztery, pięć. I o ten tutaj impuls do góry, taki większy, można będzie uznać za właśnie falę trzecią. Jakaś później jeszcze jedna konsolka i podbicie do góry, żeby dokończyć cały ten impuls do góry. Więc jeżeli my zaraz rysujemy z wami o takie zejście, to niestety do góry jest tylko i wyłącznie trójka i będziemy musieli przejść na obliczenie z większym, głębszym rozszerzeniem tej korekty, prawda? I możemy spaść gdzieś tam troszkę niżej, czyli powiedzmy, jeżeli chodzi o strukturę na przykład przekątnej, to byśmy mogli to rozbić na falę tak, że załóżmy o ten tutaj wzrost był naszą falą trzecią i my dostaliśmy teraz no, na przykład jakąś taką trójkę, tutaj jest trójka do góry i będziemy mieli jeszcze jedną trójkę w dół. I to będzie struktura W, tutaj jest fala X i tutaj jest fala Y. Na przykład, tak, to może być to rozszerzenie W właśnie naszym klinie, w naszej mm, przekątnej powiedzmy na X R P. I na przykład jeżeli popatrzycie sobie na tą strukturę bardziej długoterminowo, to w ten tutaj sposób, tak, czyli jako podwójny zygzak powiedzmy, my możemy realizować naszą falę cztery. Tak będzie wyglądać nasza czwórka. No i później właśnie to jeszcze jedno podbicie, żeby dorysować cały impuls, bo mm, przypominam, że bardziej globalnie tak my dostaliśmy wyjście do góry z trójkąta, więc według mnie my realizujemy ostatni impuls, po którym właśnie będzie jakiś tam większy spadek. Na przykład tak można byłoby rozszerzyć naszą korektę. Dlatego właśnie, jeżeli wybraliście X R P, nie X R P, to tam już w sumie nie jest istotne, bo ja podawałem różne monetki, tak samo na przykład X L M, tak? Dawajcie my sobie zobaczymy. Od u nas tutaj był taki, pamiętacie, taka trend linia była u nas tutaj. Mówiliśmy z wami, że można próbować wejście za stop lossem za poprzedni dołek, tak? Mm, tutaj pisałem, że można próbować za stop lossem za lokalny dołek właśnie wejście na, na przebicie trend linii, tak? Tutaj ja wam pokazywałem swoje wejście właśnie i mówiliśmy z wami, że musi być minimum A, B i brakuje nam fali C przynajmniej, prawda? Może być tak, że będzie impuls, w takim razie to jest raz, dwa i my idziemy do góry realizując trzy, cztery oraz pięć, ale przynajmniej to jeszcze jedno podbicie i mówiliśmy, że na tym wzroście można swoją pozycję będzie przymknąć. I w nocy ja właśnie pokazywałem to, że my dostaliśmy to przebicie i dawajcie my sobie teraz właśnie otworzymy. Otworzymy sobie X L M i sprawdzimy, co u nas tam się dzieje.
Zobaczcie, u nas jest wzrost na tam jakieś piętnaście procent. Tak jak pisałem dzisiaj, pozycję według mnie na futuresach można oczywiście że realizować, bo już mamy cel minimum, to jest korekta A B C i właśnie my dostaliśmy ten brakujący wzrost. Ale jeżeli chodzi o falę trzecią, to oczywiście, że my musimy iść jeszcze wyżej. W takim razie my możemy spokojnie się orientować przynajmniej na poziom jeden sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli tutaj jest taka sama struktura jak wszędzie, prawda? Jeżeli to jest A, B, C, to teraz musimy zacząć realizować impuls spadkowy i będzie spadek z powrotem do obszaru fali pierwszej, co będzie wskaźnikiem tego, że my realizujemy z Wami prawdopodobnie po prostu lokalną korektę do tego spadku i będzie właśnie kolejna fala spadkowa, no nie? Ale jeżeli tego zejścia nie będzie, my będziemy szli jeszcze wyżej, powiedzmy z powrotem do poziomu, tak jak mówię, jeden sześćdziesiąt jeden i osiem po Fibo, to według mnie ten tutaj wzrost będzie wskaźnikiem tego, że my realizujemy nie C, a tylko falę trzecią. Więc przed nami jeszcze cztery oraz pięć, no i będzie zakończenie całego impulsu. Więc ja gorąco polecam na tym wzroście, jeżeli załóżmy tam mieliście coś na dźwigni, to swoją pozycję przymknąć. Jeżeli wy macie tylko i wyłącznie dźwignię, no to powiedzmy tam, nie wiem, połowę. Jeżeli macie jeszcze spot, no to właśnie spot zostawić i stop loss dać na jakiś tam malutki plusik albo na zero, a całą resztę po prostu, wiecie, po prostu podtrzymać, no nie? Więc realizować jak najbardziej oczywiście, że można, tyle że no nie widzę sensu sprzedawać wszystko. Dlaczego? Dlatego, że my nie wiemy, czy czasem nie będzie realizacja właśnie tego impulsu. Jeżeli będzie realizacja impulsu, to my oczywiście, że idziemy wyżej i możemy spokojnie narysować przebicie nawet poprzedniego wierzchołka. I teraz dawajcie my z Wami omówimy właśnie przykład tego, jak musi wyglądać wszędzie nasza fala trzecia. Wpisujemy sobie link i patrzymy, co ja Wam pokazywałem na grupie. Mówiliśmy z Wami, że u nas jest mierzenie jeden jeden pomiędzy właśnie tymi tutaj falami i z punktu widzenia fal nam brakuje jeszcze jednego impulsu, żeby dokończyć no właśnie ten tutaj wzrost, prawda? Czyli jest jedynka, dwójka, poszło rozszerzenie fali trzeciej, A, B, C albo W, X, Y, bez różnicy i my czekamy na ten tutaj wzrost. Co było dalej? Dalej była u nas taka struktura, no zobaczcie, jest to odreagowanie A, B, C, czyli cel minimum to jest realizacja tej trójki. To jest to, co my teraz mamy na przykład na X L M, X R P, nie wiem, tam gdzieś na monetce A, tam na monetce A D A, zaraz też to wszystko Wam jeszcze pokażę, no nie? I zobaczcie, jeżeli to jest zwykła trójka, to my możemy oczywiście, że spadać, prawda? Ale jeżeli chodzi o jakiś tam większy wzrost, czyli o realizację nie A B C, a tylko jeden, dwa, trzy i później będzie cztery oraz pięć, to trójka z reguły jest największa. I ja Wam pokazywałem właśnie take profit w okolicach dziewiętnastu, później dwadzieścia i pół, jeżeli my dorysujemy cały impuls. Dawajcie my sobie otworzymy właśnie monetkę Link.
I zobaczymy, co u nas się dzieje tutaj. Dziewiętnastkę zaliczyliśmy, czyli jest, wskoczył, że tak powiem, kolejny take profit. No i teraz bierzemy FIBO, naciągamy FIBO na cały ten tutaj wzrost i na tutaj spadek. Widzimy to, że jest właśnie wzrost do poziomu jeden sześćdziesiąt, jeden osiem po FIBO. I to jest to, ta strefa, to mierzenie, tak, które nas z wami interesuje, absolutnie wszędzie. Czyli jeżeli my załóżmy na Bitcoinie idziemy wyżej, to my orientujemy się na jeden sześćdziesiąt, jeden osiem po FIBO. Jeżeli my idziemy gdzieś tam na X R P, na X L M wyżej, to my też będziemy się orientować na to właśnie mierzenie. Więc jeszcze raz, jeżeli my planujemy realizować impuls wszędzie, na całym rynku, od mniej więcej tak to wszystko powin-, powinno wyglądać. A my teraz dostaliśmy raz, dwa i od jesteśmy o tutaj, tak? I teraz jest kluczowy moment. Jeżeli będzie spadek, załóżmy na Bitcoinie, na całej reszcie, to można będzie mówić o jakimś tam większym rozszerzeniu ewentualnie tej korekty. Jeżeli my idziemy wyżej i zbliżamy się do poziomu jeden sześćdziesiąt, jeden osiem, to ja uważam, że warto zostać przy tym właśnie obliczeniu z czwórką oraz piątką. Czyli będziemy realizować nie A B C, a tylko cały impuls. I właśnie na tym wzroście, tak jak mówię, w okolicach dwadzieścia i pół jest kolejny take profit, czyli przebicie poprzedniego wierzchołka, który mieliśmy z wami tutaj, można będzie swoją pozycję realizować. Oto jest przykład tego, jak musi wyglądać impuls, tak? Trójka do góry, nie A B C, a tylko ten tutaj większy wzrost, ten impulsik. Dobrze, więc słuchajcie, jeszcze kilka przykładów, ale ogólnie struktura jest taka sama absolutnie wszędzie. Pokażę Wam też na przykład A D. Eee, wpiszcie sobie na grupie właśnie A D A. Ja Wam też pokazywałem tutaj taką strukturę, gdzie u nas jest załóżmy A albo jeden, realizujemy dwa albo B i my czekamy z Wami na odreagowanie, żeby właśnie realizować C, no albo może nawet to będzie jakiś tam turbo ogromny wzrost, bo będzie raz, dwa i później zaraz realizacja fali trzeciej. Tak samo otwieramy sobie A D, patrzymy, co u nas tutaj się dzieje. Widzicie, tak? Ot jest ten spadek, ot jest to odreagowanie, które ja Wam rysowałem. No i oczywiście, że jeżeli to jest A B C, to my musimy narysować wzrost powyżej poprzedniego wierzchołka, więc spokojnie możemy, możemy iść powyżej poziomu, ile tam było, zero dziewięćdziesiąt cztery powiedzmy, no nie? Ale na tą chwilę co my widzimy z Wami? Widzimy z Wami to, że jest A, B oraz C. I tak samo bierzemy FIBO, naciągamy FIBO na cały ten tutaj wzrost, naciągamy FIBO na tą tutaj korektę. I widzimy to, że do poziomu jeden sześćdziesiąt, jeden osiem nam brakuje jeszcze troszkę, więc możemy jakby bardziej rozszerzyć oczywiście, że tą korektę. A na tą chwilę to jest tylko i wyłącznie trójka, nie ma tutaj impulsu. Jeżeli będzie impuls, to tak jak mówię, otwiera się droga wyżej i tutaj wyżej można właśnie realizować resztę swojej pozycji, no nie? I take profity kolejne z tego co ja pamiętam, dzisiaj też ja pokazałem, tak? zero osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć, no i później właśnie przebicie poprzedniego wierzchołka i tutaj w tych okolicach można będzie sprzedawać już wszystko, bo będziemy mieli już A, B oraz C. Ale czy będzie ten impuls, czy nie, my tego nie wiemy, więc tak jak mówię, pozycję swoją zabezpieczyć i załóżmy, jeżeli wybraliście tutaj tam A D, czy tam nie wiem, jakiś X R P, czy A tam, czy co tam wybraliście bez różnicy, Macie teraz jakiś tam plus, około załóżmy dziesięć procent. Realizujcie właśnie na tym wzroście częściowo swoją pozycję. Po prostu, żeby nie było przykro w razie W, jeżeli jednak my narysujemy teraz ten większy spadek i się okaże, że to jest tylko i wyłącznie trójka do góry, bo jednak większość monet wygląda tak, że to jest no niby zwykła trójka, tak? Tak, jeszcze jakiś przykład. A tam otworzymy sobie, no nie? My widzimy z wami to, że tak samo u nas jest to wzrost od zaznaczonej strefy tutaj w tych okolicach, no nie? Na już prawie dziesięć procent. I tak samo u nas była U nas była korekta do... Tak, to było tutaj. O, ta strefa to jest jeden jeden oraz zero sześćdziesiąt jeden osiem po Fibo. Mówiliśmy z wami, że można próbować wejście, licząc na to, że to jest A albo jeden, dwa albo B. No i my czekamy na ten tutaj większy wzrost. Patrzymy. Od tej strefy, tak jak mówię, teraz jest odreagowanie, całkiem fajne, więc stop loss spokojnie można dać już pod wejście i my sobie spokojnie czekamy na mm, kolejne take profity. I tak jak mówię, jest impuls, jest korekta. Jeżeli to jest pattern pięć trzy pięć, to my musimy przebić poprzedni wierzchołek. I właśnie na tym wzroście powoli będziemy realizować my swoją pozycję. Na tą chwilę to jest A, B oraz C. No i właśnie teraz pytanie, czy my narysujemy o ten tutaj spadek. Jeżeli my wracamy z powrotem do właśnie naszej, naszej strefy, gdzie my kupowaliśmy, to w takim razie to będzie według mnie wskaźnikiem tego, że już żadnego większego wzrostu my nie zobaczymy, tak? My pójdziemy niżej i niżej właśnie musimy szukać nowe wejście. Bo jeżeli to jest impuls, to właśnie tak mi się wydaje, że żadnego większego odreagowania tutaj być nie powinno. My musimy realizować takie, wiecie, powoli, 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 ale my jakby bez większej korekty, tak, bez takiej większej przerwy powiedzmy, będziemy rosnąć, realizując właśnie jeden, dwa i my jesteśmy w trakcie fali trzeciej. Później jakaś konsolidacja cztery oraz pięć i tak jak mówię, tutaj spokojnie możemy iść nawet powyżej poprzedniego wierzchołka, żeby realizować A, B oraz C. I ta struktura będzie według mnie wyglądała najlepiej. Więc mi od tutaj ten wykres bardzo się podoba i tak jak mówię, trzymam kciuki za realizację właśnie tego obliczenia prowzrostowego. Ale tak naprawdę jakby nie ma czegoś takiego, że wiecie, a tam będzie rosnąć, a cały rynek będzie spadać, no nie? Jeżeli rynek posypie się, czyli do góry wszędzie jest tylko i wyłącznie trójka, to oczywiście, że wszystko spadnie. A jeżeli wszędzie będzie realizacja impulsu, to wszystko urośnie i wszystko będzie dobrze jakby nie tylko na jakiejś konkretnej monetce, a jakby absolutnie wszędzie. Więc tak jak mówię, czy wybraliście X R P, czy wybraliście Atom, czy wybraliście jakiś tam X L M, bez różnicy, czy może tam jakaś A D A wam się spodobała, no nie? Jakby wszędzie jest taka sama struktura. Jest A, B, C na tą chwilę, no i właśnie ja trzymam kciuki za realizację impulsu do góry. Jeżeli będzie impuls, to przed nami trzy, cztery oraz pięć i będziemy mogli wyciągnąć dużo więcej z tego jakby impulsu, który my teraz realizujemy, tak? Bo tak jak mówię, Z reguły trójka jest największą i właśnie na tym wzroście postaramy się z Wami realizować swoją pozycję, tyle że no mam nadzieję, że my zabierzemy nie dziesięć, a tylko powiedzmy tam trzydzieści, czterdzieści, może nawet procent, no nie? Jeżeli się uda, super fajnie, myślę, że każdy będzie zadowolony. Dobrze, więc słuchajcie, tak wygląda wszystko. Można oczywiście, że tam coś przeanalizować jeszcze, ale tak jak mówię, struktura wszędzie jest, można powiedzieć, że identyczna. Omówimy szybciutko jeszcze sobie złoto. Ja dopuszczam to, że my realizujemy tutaj jakiś impuls w strukturze od jakby, załóżmy, my realizujemy falę pięć, no nie? I ta fala piąta będzie się składać z właśnie lokalnego impulsu. No i jest możliwe to, że my będziemy mieli na przykład jakąś taką strukturę raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak też w sumie może być. Tak jak mówię, no jakby z mojego obliczenia wynika, że jeżeli to jest trójkąt A B C D E, który ja Wam pokazywałem też na grupie, dawajcie my sobie też to odświeżymy, S A U S D. No i otworzymy sobie o ten tutaj wykres. Pamiętacie, tak? Mówiliśmy z Wami, że nam brakuje jeszcze jednej nóżki, żeby dorysować, a, tak, żeby dorysować właśnie a, tą korektę, czyli mówiliśmy o trójkącie, brakowało nam fali E, na tej fali E można było szukać wejście, licząc na to, że będzie właśnie większy wzrost. No i mówiliśmy z Wami, że o tutaj, poniżej poziomu fali C, znajduje się poziom negacji tego trójkąta. Tutaj my widzimy z Wami to, że my dostaliśmy tą korektę, ona faktycznie jest bardzo głęboka, ale zejścia poniżej poziomu fali C nie było. Ja Wam napisałem, że można już przestawić swój stop loss, żeby, wiecie, zminimalizować maksymalnie swoje ryzyko, no i wszystko. I teraz w sumie Wy nawet musicie być na plusie. Ale tak jak mówię, warto liczyć się z tym, że może być jakaś tam lokalna korekta. I my możemy z Wami spaść leciutko, realizując na przykład jeden, dwa i załóżmy będzie tak, takie, wiecie, takie całkiem spore rozszerzenie w strukturze właśnie naszej fali piątej, czyli ten ostatni impuls do góry będzie bardziej rozszerzony. W każdym razie nic się nie zmienia. Dopóki my jesteśmy powyżej poziomu fali E, no bo już to jest fala E, prawda? Bo my jakby tą brakującą falę, o której mówiliśmy od tutaj, już dorysowaliśmy, to teraz swój stop loss możemy przestawić z tego poziomu od na ten tutaj. Tego wystarczy. No i właśnie, jeżeli planujemy rosnąć, to tak jak mówię, kluczowym jest nie spadać poniżej poziomu trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć. O tutaj możemy sobie, wiadomo, że musimy spaść teoretycznie aż tutaj, żeby zanegować to obliczenie, ale mi się wydaje, że to zejście i tak będzie już bardzo głębokie. Więc raczej, raczej o tutaj żadnego zejścia my z wami nie zobaczymy. Jeżeli oczywiście, że to wszystko planuje jakoś tam rosnąć, no nie?
No i wszystko, słuchajcie, cierpliwie sobie czekamy na realizację i tak jak mówię, jeżeli ja mam rację, to przed nami jest czwórka oraz piątka, no i my zobaczymy z wami o ten tutaj wzrost. Ale, tak jak mówię, dopuszczam to, że będzie jeszcze jedno rozszerzenie. Ja nie wiem, szczerze mówiąc, ile jest tutaj rozszerzeń, nawet już sam nie chce mi się liczyć. Ale podejrzewam, że z pięć może być. No i tutaj, tak jak mówię, będzie jeszcze jedna taka, wiecie, lokalna jedynka powiedzmy. Tutaj będzie korekta do tego impulsu i właśnie po tej korekcie trzy, cztery oraz pięć. I będziemy mieli cały impuls i w ten właśnie sposób skończy się nasz wzrost. Nie można będzie mówić o tym, że my idziemy właśnie na korektę po realizacji tego globalnego impulsu, o którym mówiliśmy z wami jeszcze rok temu, tyle że widzę jeszcze jedno rozszerzenie. Może pamiętacie, ja mówiłem wam wcześniej, że my realizujemy wyjście do góry z trójkąta i na tym wzroście mniej więcej do poziomu trzy tysiące ja mówiłem, że można zamykać wszystko. No to jest możliwe to, że zaraz jeszcze jeden impuls da się zgarnąć i my dziękujemy. Bo no wizualnie jedynka, dwójka, rozszerzenia fali trzeciej, cztery oraz pięć. Skoro wyjście do góry z trójkąta, to w takim razie to jest fala przedostatnia i realizujemy falę ostatnią. Później mi się wydaje, że może zacząć się jakiś tam większy spadek i korekta. Więc, tak jak mówię, no ograniczyć swoje ryzyko maksymalnie. Nie wiem, czy kupowaliście faktycznie gdzieś tam bliżej powiedzmy tej dolnej trendlinii. Jeżeli tak, to może nawet stop loss dać pod wejście. Jeżeli braliście gdzieś tutaj pomiędzy powiedzmy, no to stop loss będzie półtora procent w waszym przypadku, no nie? Czyli na pewno już stop loss nie tutaj, a tylko tutaj i wszystko. I cierpliwie sobie czekamy na wyjście z tej konsolidacji. Troszkę oczywiście, że potrwa, no ale nic. Eee, dobrze, więc słuchajcie, tak mniej więcej wygląda u nas wszystko. Dawajcie, jeżeli chcecie, jeszcze możemy omówić euro i dolara. Ja wam na grupie pokazywałem, tak, to obliczenie z jeszcze jednym podbiciem. Mówiliśmy z wami, że nie może być zejścia. Tak, euro U S D. Mówiliśmy z wami, że nie może być zejścia, gdzie? No tutaj. O ten tutaj poziom to jest poziom negacji naszej przekątnej. Tutaj żadnego zejścia być nie powinno i ta strefa znajduje się w okolicach, podejrzewam, że jeden trzynaście jakoś tak. I właśnie tego zejścia niżej my nie dostaliśmy, tak jak widać. I my teraz realizujemy ten właśnie brakujący wzrost, który to ja Wam pokazywałem. Możemy też sobie teraz zrobić jeszcze jedno mierzenie, które ja jeszcze nie pokazywałem, ale w sumie może ktoś tam sobie to robił już wcześniej. No zobaczcie, naciągamy taką fibą, a, czyli to jest fala trzecia, tak? I o tutaj o znajduje się długość fali trzeciej. Pamiętamy z Wami o tym, że Trójka a piątka nie mogą być takie same, prawda? Trójka obowiązkowo musi być większa. Więc piątka musi się skończyć gdzieś tutaj w tych okolicach. Nie może być wzrost z powrotem do poziomu powiedzmy tam jeden dwadzieścia jeden i osiem na przykład, no nie? Bo tutaj w tym miejscu znajduje się poziom negacji tej przekątnej, więc jeżeli my zaraz planujemy realizować właśnie falę piątą, to albo takie podbicie i na korektę, albo nawet ta fala pięć może być skrócona. Właśnie po tym tutaj wzroście ja spodziewam się tego, że my narysujemy większą korektę i właśnie na tej większej korekcie oczywiście, że można będzie swoją pozycję, swoją, swoją, w sensie, że na tym wzroście można będzie swoją pozycję realizować, no i właśnie otwierać nową można będzie dopiero po jakimś tam większym spadku, prawda? Więc o ten tutaj poziom sobie też zaznaczcie. Tutaj znajduje się strefa, powiedzmy, negacji naszej przekątnej. Wyżej nie można, jeżeli tutaj faktycznie realizuje się klin, no i tak jak mówię, jeżeli to wypali, to w takim razie to jeszcze jedno podbicie, to które Wam pokazywałem tutaj, i na korektę. I wtedy oczywiście, że dolar musi się wzmocnić. Jeżeli my narysujemy ten tutaj wzrost i przebicie właśnie od tej strefy, to w takim razie będzie negacja przekątnej i na indeksie dolara, i właśnie będzie negacja przekątnej tutaj. No i w takim razie oczywiście, że dolar będzie jeszcze bardziej tracił na wartości, no i, i kurde nie wiem co wtedy, no nie? Więc na razie trzymam się jakby dalej przekątnej, innego obliczenia jeszcze nie szukam, no bo szczerze mówiąc nawet nie wiem, jak to można byłoby rozbić na fale. Ewentualnie jako jeden, dwa, jeden, dwa, tutaj trzy, cztery, pięć i, i nie wiem co, cztery, pięć. W takim razie to faktycznie wszystko pójdzie w kosmos i tak jak mówię, dolar będzie po prostu gówna warty, no nie? Ale no, na razie trzymam się tego, że to jest klin przekątna, bo u nas tutaj będzie powtórzenie korekty, no nie, pomiędzy A oraz C, więc ta strefa nas z wami interesuje i wstępnie orientujemy się na jeden, dwa. Tutaj zobaczymy, czy będzie reakcja, czy nie. Jeżeli będzie reakcja i zacznie się spadek, to nic nie kombinujemy. Jeżeli jednak będzie przybicie i my narysujemy ten tutaj większy wzrost, to będę szukał jakąś ewentualnie alternatywę, ale tak jak mówię, no po prostu na tą chwilę najbardziej mi się podoba Clinton, ta, ta przekątna powiedzmy, i ja nic nie kombinuję. Więc dalej to samo, dalej trzymamy się tego, że my dorysujemy cztery oraz pięć, no i tak jak mówię, później spokojnie można będzie iść na korektę. Tą strefę sobie zaznaczyć, tutaj znajduje się poziom negacji. W takim razie, tak jak mówię, dolar nieźle straci na wartości. Jeżeli nie, to w takim razie jeszcze jedno podbicie i dolar zacznie się wzmacniać, no i wiadomo, że my narysujemy z wami jakieś takie e, większe odreagowanie wtedy, no nie? Dobrze, więc słuchajcie, zrobiliśmy takie, taką, taką analizę bardziej średnioterminową.
E, omówiliśmy no prawie wszystko, tak? Omówiliśmy z wami złoto, e, dolar do euro, w sensie, że euro do dolara, omówiliśmy kryptowaluty, bitcoiny, altcoiny, no i teraz cierpliwie czekamy sobie na co? Czekamy sobie teraz cierpliwie na właśnie jakąś jasność, tak? Czy my narysujemy z wami zaraz odreagowanie i będzie jakiś taki większy spadek, załóżmy z powrotem do poziomu sto czternaście i pół, co według mnie będzie wskaźnikiem tego, że my oczywiście, że realizujemy z wami co? Dokładnie, tylko i wyłącznie korektę tutaj A B C i będzie rozszerzenie całego tego spadku, no nie? Jeżeli jednak tego odreagowania nie będzie, to ja będę bardzo się cieszył i my spokojnie sobie czekamy na realizację kolejnych take profitów, które znajdują się gdzieś tam troszkę wyżej, no nie? A na Bitcoinie struktura będzie wyglądała tak, że my realizowaliśmy nie A B C, a tylko jeden, dwa i jesteśmy w trakcie naszej fali trzeciej. Jak zacznie się później większa korekta, będzie takie większe odreagowanie, to ono musi być w miarę proporcjonalnym do tej tutaj dwójki, więc spokojnie możemy tutaj pokręcić się. Dawajcie my sobie nawet zobaczymy z ciekawości. Tutaj korekta trwała no około doby, czyli spokojnie możemy mniej więcej dobę też tutaj się pokręcić. To może być tam, nie wiem, do dwóch na przykład dni nawet, no nie, czyli też spokojnie możemy troszkę przedłużyć tą korektę, żeby tylko nie było tak, że wiecie, tutaj korekta trwa jeden dzień, tutaj będzie tydzień, no to już będzie dysproporcja ogromna. A tak ogólnie możemy troszkę tak pokręcić, tak, taka ta korekta może być, wiecie, troszkę dłuż, dłuższa powiedzmy, no i wszystko. I ta struktura będzie nam oczywiście, że odpowiadała, nie można będzie mówić o tym, że zaraz będzie jakiś tam większy, a, będzie zaraz jakiś tam większy wzrost, no nie, bo ten tutaj impuls do góry będzie wskaźnikiem tego, że my dopiero zaczynamy rosnąć. No i oczywiście, że otwiera się droga na A T H, więc my realizujemy jakąś taką korektę i po tej korekcie nowe nasze wejście, stop loss za impuls i my zabieramy o ten tutaj wzrost. Więc koniecznie sprzedać część, tak? Stop lossy koniecznie podciągamy, bo tak jak mówię, na razie nie wiadomo, czy to jest A B C, czy jednak będzie większy impuls. I cierpliwie sobie czekamy teraz właśnie na realizację. Take profity ja pokazałem, obliczenia bardziej średnioterminowe też pokazałem. Teraz kluczowa rzecz, tak naprawdę tylko i wyłącznie to nas z wami interesuje. Czy my narysujemy do góry impuls, czy jednak na korekcie A B C wszystko się skończy. Jeżeli będzie impuls, musimy iść wyżej. Trójka w tym miejscu nie może się skończyć. Jakaś konsolidacja, cztery oraz pięć i będziemy mieli ładniutki impulsik, co będzie, co będzie wskaźnikiem tego, że my możemy na korekcie, tak, otwierać nową pozycję z konkretnym stop lossem za impuls. Wszystko. Taka szybka aktualizacja.
Mam nadzieję, że teraz lepiej rozumiecie tą lokalną strukturę, to co się dzieje u nas teraz na rynku. No i tak jak mówię, tylko i wyłącznie cierpliwie czekać teraz na jakąś tam realizację, no i trzymamy kciuki za impuls do góry. Będzie, nie będzie, nie wiadomo, czas pokaże, ale w każdym razie nastawiony jestem bardziej pozytywnie, no bo tak jak mówię, pozycja w sumie otwarta jest w całkiem fajnym miejscu, teraz tylko i wyłącznie, żeby ten Bitcoin się nie zestrał i my dorysowaliśmy te wszystkie brakujące fale i będziemy mieli trzy, cztery oraz pięć. Jeżeli to się zgra jeszcze ze spadkiem dominacji Bitcoina, a tak jak widać na tą chwilę pomalutku spada, prawda? No to oczywiście, że altcoiny będą szybciej rosnąć, no i dlatego ja Wam pokazywałem więcej tych altcoinów, no, które, tak jak mówię, mają według mnie większy potencjał. Tyle, słuchajcie, z mojej strony, dziękuję i do usłyszenia.